Siemanko, z tej strony Psycho, planszowe stwory, Erpgowy BrodA, dzięki za nominację. Lecimy z tym. Hot szesnaście Challenge dwójeczka.
Na planszy zazwyczaj to ja byłem bohaterem. Hordy stworów, wrogie armie, wirusów, pandemia. Dzisiaj COVID sprawia, że jestem zwykłym zerem, a jedyne co mamy czterościenne więzienia. Bo my chcemy to kolorowe tło. Wolność, wolność nam daj. Daj, daj. Nie ma opcji, by plaga to wygrała. Ludzkie serca to rebelia, twardsze niż skała. Przez ciasne pomieszczenia połowa oszalała, reszta szuka, gdzie recepta na antidotum zapisana. Pomóż im walczyć z tym, wystarczy sił osiągnąć prym. Zobaczysz ty, on odleci jak dym, jak dym.
Do dalszej zabawy nominuję gry planszowe u Wookiego, Łukasz i Przemo, czekam na wasze nagranie. I Game Troll T V, Piotrek i Carlos. Pozdrowionka.